Cześć, witajcie, tu Gosia Walnik. Jesteśmy w stacji artystycznej Rynek i zapraszam Was na pierwszą część dekupażu online. Dzisiaj pokażę Wam, jak w kilku prostych krokach wykonać taki chustecznik. Zapraszam do części praktycznej. Dzisiejsza propozycja to chustecznik, do wykonania którego potrzebujemy serwetkę, wstążkę, pędzle, białą farbę podkładową, farbę kontrastową, ewentualnie konturówkę, klej i gąbeczki. W początku białą farbą pokrywamy chustecznik do połowy wysokości. Teraz czekamy, aż wyschnie. Kolejny krok to przygotowanie serwetki. Pamiętajcie o tym, aby oddzielić wszystkie warstwy, żeby została nam tylko ta najcieńsza. Tak przygotowaną serwetkę będziemy przyklejać w całości na chustecznik. W pierwszej kolejności nakładamy klej na cały obszar pomalowany na biało. Nakładamy serwetkę, lekko dociskając i ponownie nakładamy klej. Niepotrzebne resztki serwetki łatwo jest teraz usunąć. Doklejamy niedoskonałości i czekamy, aż wyschnie. Przechodzimy do kolejnego etapu. Wykorzystujemy farby akrylowe w kolorze kontrastowym, jednak dopasowanym do całości. Ja wybrałam dwa odcienie różowego, które teraz ze sobą zmieszam. Będziemy malować pozostałą część chustecznika, nie zapominając również o dnie.
Kiedy farba już przeschła, możemy popracować nad strukturą. Możemy do tego wykorzystać taki wzornik silikonowy. Malujemy jaśniejszą farbą i odciskamy na powierzchni. Na wysuszoną powierzchnię w momencie łączenia wzorów nakładamy klej, gdzie później będziemy przyklejać wstążkę. Efektu dopełni jeszcze kokardka, którą naklejamy na środku. Otwór chustecznika możemy jeszcze przyozdobić przy pomocy konturówki. I oto efekt końcowy. Pudełko możecie dodatkowo przyozdobić według własnego pomysłu. Pochwalcie się efektami swojej pracy. A już dzisiaj zapraszam Was na kolejny dekupaż online, który pokaże się niebawem.